Szanowni widzowie, należy się wam wyjaśnienie i tu w studiu i przed telewizorami powinna stanąć tutaj Alicja. Alicja, na którą wszyscy bardzo czekaliśmy, ale różne osobiste względy sprawiły, że nie ma jej dzisiaj z nami. Natomiast Alicjo, wysyłamy ci mnóstwo buziaków, energii i całe morze braw dla ciebie.
To jest moja ukochana piosenka. Naprawdę zaśpiewałam każde słowo z wami.
Ani razu nie widziałem sytuacji, żeby na etapie bitew były dwie osoby, a nie trzy, więc wyszłyście z tego bardzo profesjonalnie.
Nie, słuchajcie, ja nie wiem, co powie na to produkcja, ale ja zamierzam wziąć te dwie dziewczyny do sing-offów, to jest moja ostateczna decyzja.